Witajcie kochani, witam serdecznie na kanale Kierunek Zdrowie i dzisiaj zapraszam Was na bardzo zdrową i bardzo smaczną pastę z pestek dyni i słonecznika z pieczarkami i z cebulką. Zarówno pestki z dyni, jak i słonecznika są bardzo zdrowe, są napchane witaminami i mikroelementami, e, dlatego warto jest naprawdę jeść je regularnie. Zawierają między innymi witaminy z grupy B, B jeden, B dwa, B sześć, co sprawia, że są silnymi antyoksydantami, przeciwutleniaczami. Zawierają również witaminę E. Jest to tak zwana witamina młodości. Pewnie wiecie, że bardzo wiele kosmetyków do włosów, do paznokci i do ciała jest właśnie z dodatkiem witaminy E. Także one mogą jakby się przyczynić do tego, że będziemy mieć bardziej lśniące włosy, ładną skórę, cerę i mocniejsze paznokcie. Co jeszcze zawierają? Pestki z, ze słonecznika są bardzo dobrym źródłem błonnika, a błonnik powoduje, że jesteśmy nasyceni, no i oczyszcza nasz organizm, jak taka szczota podobno tam w środku. <laughs> Oczyszcza nas z różnych toksyn i innych niepożądanych substancji. Pestki ze słonecznika zawierają też magnez, fosfor, cynk i potas, natomiast pestki z dyni pomagają zapobiegać tworzeniu się kamieni nerkowych. Także nie ma się co zastanawiać, trzeba jeść regularnie, jak najczęściej, nawet jak idziemy gdzieś jako przekąskę, idziemy i może nas złapać jakiś e, nagły głód. W torebce bardzo fajnie jest mieć właśnie pestki. Słonecznik, dynię obowiązkowo zabieramy ze sobą i nie kusimy się na żadne inne niezdrowe smakołyki, szczególnie jeżeli nam zależy na zdrowiu, to jest raz, a wielu osobom na zrzuceniu zbędnych kilogramów, na, na odchudzaniu. To są właśnie pestki, które mimo że mają tłuszcz, naprawdę wspomagają te procesy. Także warto o nich pamiętać i korzystać, tak? Ok, kochani, ale wracając do naszej pasty, co potrzebujemy? Potrzebujemy około półtorej szklanki pestek ze słonecznika i pół szklanki pestek z dyni. Możemy oczywiście też te proporcje też zmieniać dowolnie. Jak nam się podoba, możemy użyć troszeczkę więcej. Ja lubię ten dominujący smak słonecznika, dlatego używam ich więcej, ale można je w, równy, w, różny, w równych proporcjach użyć. Do tego potrzebujemy, aha, pestki zalewamy na przynajmniej dwie trzy godziny. Możemy też je zostawić na noc zalane wodą i rano zrobić pastę, albo w ciągu dnia właśnie zostawić przynajmniej na półtorej dwie godziny. Moczymy je w każdym bądź razie w wodzie i w tym czasie sobie przy-, możemy przygotować cebulę. Podsmażamy cebulę i kilka pieczarek. Delikatnie na kilku e, łyżkach oleju podsmażamy. Kroimy dowolnie, bo, bo i tak to będziemy później miksować, także nie musimy się za bardzo starać.
Przypra- nie przyprawiamy jeszcze, tylko wrzucamy na patelnię, podsmażamy i wtedy cała filozofia polega na tym, żeby to teraz ładnie razem zmiksować, doprawić solą i pieprzem i pasta będzie gotowa. Także bardzo prosty sposób. Jest to super sposób na, na to, żeby zastąpić na przykład masło i taką pastę można trzymać i przechowywać kilka dni w lodówce. Także spokojnie możemy ją zrobić w większej ilości, schować do lodówki i kiedy nam... A możemy ją jeść z warzywami oczywiście, wtedy jest też super zdrowo i z ogórkiem kiszonym, z selerem naciowym, pycha z papryką. Ale możemy też tradycyjnie użyć do kanapek jako właśnie zamiast masła. I na to położyć kiełki. Ja bardzo lubię z kiełkami, z pomidorem, z papryką. Już jak nam się będzie chciało. Natomiast bardzo ważne jest, żeby o niej pamiętać, żeby sobie robić raz na jakiś czas i żeby właśnie regularnie jeść te pestki, bo, bo warto. Dlatego dla tych wartości, które one w sobie zawierają, no myślę, że warto jest je jeść naprawdę często. To jest właśnie wszystko, co nam będzie potrzebne. Tutaj już podsmażyłam cebulę i jakieś pięć sześć takich większych pieczarek. Ja lubię, gdy tych pieczarek jest dosyć dużo. Podsmażamy, nie musi to być bardzo, pod, znaczy nie musi być bardzo, nie musi ta woda bardzo odparować później z tych pieczarek. Ja to zostawiam, gdy to jest jeszcze takie, właśnie nie takie bardzo suche i nie takie bardzo podpie-, podsmażone, tylko tak, tak właśnie, żeby to zeszklić ładnie. I zamoczone, e, przez dwie trzy godziny pestki z dyni i słonecznika. Tą wodę teraz odlejemy, dodamy pół szklaneczki świeżej wody i będziemy to miksować. Sól, pieprz do przyprawienia i to wszystko. Zaczynamy od tego, żeby zmielić najpierw pestki z dyni słonecznika, odcedzone już. Ja to robię w Vitamixie, ale oczywiście każdy może robić to, można to zrobić dowolnym blenderem, malakserem, wszystkim, co nam to porządnie zmieli. Ale do, ważne jest też, żeby to porządnie zmielić, żeby dodać tyle wody, tą wodę też dolewamy tak na oko i ważne jest, żeby dolać jej tyle, żeby ta pasta była taka puszysta i żeby nie było grudek ze słonecznika, żeby to dosyć, żeby się to dosyć dobrze zmiksowało. I wiem, że nie wszystkie może, no trzeba mieć po prostu sprzęt, do tego trzeba wypróbować, czym będzie najlepiej, bo nie wszystkie, nie wszystkie miksery mogą to zmiksować dosyć dobrze. Trochę wody, nie tak dużo, ale na oko. Znaczy będziemy dolewać stopniowo. Doleję jeszcze trochę wody, dlatego że to mogłoby być troszkę rzadsze i będzie mi się łatwiej miksować też. Nie dużo, dwie, trzy łyżki. Myślę, że to już jest ok. Teraz mogę dodać pestki. Nie pestki, tylko <laughs> pieczarki i cebulkę. Wszystko to jeszcze trochę zmiksować, później doprawimy to solą i pieprzem i będzie gotowe.
Lubię, gdy jest właśnie dużo, dużo pieczarek i cebulki, żeby, żeby ten smak jest właśnie taki bardziej chyba jakiś pasztetowy. Mięso przypomina osobom, które jedzą mięso. Wszyscy mówią, że, że to takie naprawdę jest jakiś pasztet mięsny. Ok, miksujemy dalej. Myślę, że pasta już jest gotowa. Z pieczarkami i z cebulką nie musimy tego mielić już aż tak bardzo drobno, jeżeli ktoś lubi właśnie czuć yy, kawałki. Nie muszę, ja akurat zmiksowałam to dosyć do, drobno, ale czasami dodaję jeszcze trochę cebulki i pieczarek, tak żeby były kawałeczki, czy zostawiam i nie miksuję ich. Teraz doprawiamy tylko solą, pieprzem i przekładamy do słoiczka i możemy jeść. Taka pasta to jest to, co najlepsze jak dla mnie. Uwielbiam ją, nie potrzebuję nic innego na chlebie. Pasta i warzywka. Naprawdę polecam bardzo serdecznie, spróbujcie, spróbujcie zamienić, jeżeli jecie jeszcze masło, spróbujcie sobie zrobić na próbę, a dostarczycie sobie w ten sposób bardzo dużo witamin, mikroelementów, zdrowia i przede wszystkim zdrowia. Fajnie by było, gdybyście spróbowali i podzielili się tym ze mną. Dziękuję serdecznie za uwagę, zapraszam na następny filmik i trzymajcie się, życzę Wam miłego i bardzo smacznego dnia. Cześć!